Siemano widzowie, z tej strony Klakierek i dzisiaj gramy sobie normalną Battle Royale. Proszę was tylko o subskrybowanie, nie musicie, ale bardzo was proszę i jak zasubskrybujecie, bardzo dziękuję. Dobrze, to zaczynamy nie? Solówkę. Znaczy nie wiem, co mam wziąć, widzowie, bo dobra, wybiorę solo. Lecimy, widzowie. I jak będziecie więcej chcieli takich odcinków z Fortnite'a, to po prostu piszcie, co mam, co ja mogę nagrywać, bo nie mam, szczerze mówiąc, pomysłów. Zaraz wylatujemy i jakby co, to ten, jak chcecie ze mną zagrać, to możecie sobie normalnie do mnie dodać. Film dzisiaj nagrałem wyjątkowo, bo wiecie, dzisiaj poniedziałek, ale szkoły nie ma. Tak to filmy będą codziennie o 13. A jak nie o 13, to o 14, bo czasem mam korektywę, czyli taką na wyprostowanie kręgosłupa. Boli, bo boli mnie. Ech, to za pech. Dobra, widzowie, zaraz lecimy i napiszcie w komentarzach, jak mi dobrze, czy dobrze mi idzie, czy nie. Dobra. Ja sobie tam polecę. Jakby co, mój cel na razie to 1000 subskrypcji, żeby po prostu no, nagrywać wam ciągle live, a nie raz na miesiąc nagrywać. O kurczaki, gościu, dawaj, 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 zbierz broń. No kurde, on jest bliżej ziemi niż ja. No skubany, dobra, dobra, leć. Dawaj mi skrzynkę.
Dobra, leży. Ocencie w komentarzach po prostu, jak gram. Czy dobrze, czy nie. Czy źle, czy okropnie. Tylko nie szanujcie mnie, po prostu piszcie swoje oceny. Tu lecę. Mam nadzieję, że na górze. Obrabiam bank. Biorę ammo. Wcześniej robiłem odcinki, znaczy robiłem film, ale po prostu ci, co zauważyli ten film, to nie słyszeli tam nic, bo nie wiedziałem, jak go włączyć. Dobra. Bierzemy autko i spadamy stąd, bo tu już więcej chyba nic nie ma. Dobra, lecimy. Kurde, nie to auto. Chciałem wziąć tamte, bo ma więcej HP. HP, wiecie. A przy okazji sobie wezmę tamtego ludka. I będę miał zaliczone zadanie. Chyba. Dobra, zaliczone. Trochę się stresuję, ale nie aż tak bardzo. Wczoraj byłem mega wyluzowany, ale dzisiaj to tak z rana to zimno mi jest. Bo ja dzisiaj długo spałem. O, goście się biją. O, no to fajnie, znów na tym samym miejscu. O, siemano. Dobra, Essa. To tam se gościu. Nie. Chodź, gościu. Gdzie moje auto? Nie wiem. Tam pewnie pojechało gdzieś. Albo zostawiłem je. Dobra, leży. Tam jeszcze gościu jest. Gdzie to moje auto pojechało? Tam jest? Nie, no nie.
Jakby co, nie lubię motorowców, bo oni po prostu mogą tam pojechać. Gdzie jedź, no ja, że pojedzie tam. Dawaj, gdzie ta moja Tesla? Gdzie ona pojechała? Tam jest. Boże, co ona tak daleko? Co ona tak daleko pojechała? Dobra, biegniemy z moim ziomalem. Chodź, ziomal. Jakby co, będę przyjmował ludzi, nie jestem spoko gościu, jak chcecie mieć spokojną gierkę. Na luzie, nie będę was przezywał. Zapraszam miłych ludzi, nie takich, co przezywają innych, bo ja takich, szczerze mówiąc, nienawidzę. Niech oni, bo ja jak będzie ktoś niemiły, to go wywalę po prostu z mojego kanału. I wywalę go, znaczy wywalę nie z kanału, tylko wywalę. No, po prostu wam mówię, żebyście byli mili. Ubiją się, dobra, lecę. Lecę jak... Lecę. Kurwa, no dobra, no. Ale no przynajmniej jakieś miejsce zająłem. Bym był lepszy, bo po prostu no nienawidzę ludzi, którzy się teamują. Dobra, pa, pa.